Witajcie. Nazywam się Marcin Szczygielski, jestem pisarzem, autorem książek głównie dla dzieci i młodzieży, ku mojemu własnemu e, szczęściu, bo te książki moim zdaniem są najważniejsze. I książki dla dzieci, książki dla młodzieży to są przyjaciele, którzy zostają z nami na całe życie. Ja tych moich przyjaciół z dzieciństwa wciąż mam koło siebie. To jest niesamowite, że minęło te dziesięć lat, a oni są nadal ze mną. I to dokładnie ci właśnie, którzy towarzyszyli mi podczas tych moich pierwszych lat i, i podczas tego momentu, kiedy świat poznawałem właśnie głównie dzięki nim. Kiedy dzisiaj się zastanawiałem nad tym, jakie książki miałbym wam pokazać, trudno było mi wybrać. Mam ich całą półkę, a nawet dwie, i to takie długie, szerokie półki. Wybrałem kilka. To są książki, które jeszcze, część z nich czytała mi moja mama. Moja mama czytała mi książki codziennie wieczorem przed snem. Uwielbiałem, to było naprawdę bardzo ważny element dnia. Zacząłem czytać tak sam na własną rękę chyba kiedy miałem, chyba miałem siedem, siedem, osiem lat, jakoś tak. Natomiast do tego momentu czytała mi mama. Moja mama świetnie wybierała lektury. Naprawdę to myślę, że, że ja dzięki niej nie tylko pokochałem książki, ale w ogóle zostałem pisarzem, ponieważ tak sprytnie mi te książki podsuwała, że ja nie tylko byłem nimi zachwycony, ale również sobie myślałem, mój Boże, móc tak kiedyś pisać, tworzyć takie historie. Na pierwszy ogień pokażę wam książki Edith Nesbit. Edith Nesbit, angielska pisarka, która razem ze swoimi koleżankami z przełomu dziewiętnastego, dwudziestego, początku dwudziestego wieku, one kompletnie zrewolucjonizowały pisanie dla młodych ludzi i stworzyły recepty, które do dzisiaj obowiązują, absolutnie są żelazne i nie, nie da się po prostu ich ominąć, kiedy chce się tworzyć opowieści dla młodych ludzi. Pierwszy był cykl, e, który poznałem, który się zaczął od książki Pięcioro dzieci i coś. To zresztą są przepiękne wydania. Widzicie, ja jeżeli tylko miałem szansę i dostawałem książkę nową, no to bardzo o nią dbałem. No do dzisiaj te książki się trzymają. Niektóre z nich to są książki, które mama mi kupiła w antykwariacie, bądź też sam je znalazłem w antykwariacie jako dziecko, więc już nie były w tak idealnym stanie. Pięcioro dzieci i coś, Feniks i dywan, kolejne przygody pięciorga dzieci i historia amuletu Edith Nesbit. To są książki, które były dla mnie zachwycające z racji na to, że ci główni bohaterowie przeżywali tak niesamowite przygody. Pękały po prostu te tomy od przygód. Co rozdział to inna przygoda, coraz bardziej fantastyczna. I jedyne, czego żałowałem, to to, że nie mam tyle szczęścia, co one, co oni. Nie, nie, nie miałem szansy poznać Piaskoludka, nie znalazłem amuletu, ani nie poznałem Feniksa i nie mogłem dosiadać czarodziejskiego dywanu. Jest też książka Edith Nesbit, którą bardzo lubię, która też, też jest mi bardzo bliska, Czarodziejskie Miasto.
Również fantastyczna opowieść. Potem są książki, które e, towarzyszą mi do dziś, e, myśl w myślach. Zresztą wracam do nich co roku, e, głównie w czerwcu, w Noc Świętojańską przypominam sobie jeden z tomów. To są oczywiście Muminki. E, Muminki, dzisiaj pokażę Wam niesamowite takie bardzo stare wydania, pierwsze wydania tych książek. Mam trzy książki z tych pierwszych wydań, czyli opowiadania z Doliny Muminków. Zupełnie inna szata graficzna niż ta, którą zna przynajmniej moje pokolenie. W Dolinie Muminków wyglądało tak. I oczywiście Zima Muminków. Przy czym Zima Muminków jest chyba tą częścią cyklu, którą lubię najbardziej. Następne z tych książek, które towarzyszą mi do dziś od wczesnego dzieciństwa, to jest Mary Poppins. Aczkolwiek ja Mary Poppins nie poznałem wcale jako Mary Poppins, tylko jako Agnieszkę. Tak e, nazywała się Mary Poppins po polsku na początku, później zmieniono, przywrócono jej oryginalne imię, natomiast początkowo była to Agnieszka i mamy tak. Agnieszka, czyli pierwszy tom Agnieszka. Tu akurat jest naprawdę niesamowite wydanie, to nie jest moja książka z dzieciństwa, ja ją sobie kupiłem, kiedy już byłem dorosły, tysiąc dziewięćset czterdziesty ósmy rok, chyba jedno z pierwszych powojennych, o ile nie w ogóle pierwsze powojenne wydanie Mary Poppins w Polsce. Agnieszka e, otwiera drzwi, to niestety bardziej zniszczone wydanie, to nie moja, znaczy moja książka z dzieciństwa, ale kupiona w antykwariacie, czyli przytulona. Agnieszka wraca i Agnieszka w parku, ta z kolei okładka jest chyba jedną z najpiękniejszych okładek książek dla dzieci, jakie w ogóle w, pamiętam i jakie, jakie są w moim sercu. Historia o Agnieszce również były niesamowite, bo pomimo tego, że te książki powstały tak dawno temu, ja pamiętam, że kiedy je czytałem, to mnie zachwycała taka pewna dezynwoltura w opowieściach o, o przygodach Agnieszki, jak również to, że Agnieszka wcale nie była sympatyczną osobą, a, a, a jak stworzyć głównego bohatera, który jest niesympatyczny, a którego się da kochać, to dopiero jest sztuka. P L Travers to się zdecydowanie udało. Jest jeszcze książka, której nie może zabraknąć w tym zestawie, szczególnie w kontekście, w którym opowiadam wam dzisiaj o książkach, czyli Tajemniczy Ogród. Tajemniczy Ogród to jest książka, którą przeczytała mi jeszcze mama. Ja pamiętam, że byłem nią absolutnie zachwycony, byłem oczarowany i tym domostwem, do którego trafiła Mary, i tym tajemniczym ogrodem ukrytym za furtką pod bluszczem. E, przeżywałem niesamowicie przygody Mary, przeżywałem niesamowicie e, jej próbę No, można to powiedzieć, to nie będzie spoiler, um, uwieńczoną sukcesem, to znaczy zmiany i przywrócenia jedności w rodzinie. Um, To, to była książka, która, która była jedną z tych, które samego mnie zachęciły do pisania w przyszłości. I to, co łączy Frances Hodgson Burnett, P L Travers i Edith Nesbit, to to, co, o czym wam już powiedziałem, to to, że one stworzyły jakby takie zasady pisania dla młodego czytelnika. A cóż je łączy? Na przykład to, że główny bohater bardzo często jest sierotą. Główny bohater jest sierotą w opresji. Przebywa w, to, w środowisku, gdzie nie jest lubiany, a wręcz jest prześladowany. Zaopiekuje się nim rodzina, która jest wobec niego obojętna albo wręcz okrutna. Trzymają go na strychu, w piwnicy, w jakimś beznadziejnym miejscu, na przykład w komórce pod schodami. I nagle w pewnym momencie okazuje się, że ten główny bohater, taki ciemiężony i nieszczęsny, jest kimś absolutnie niesamowitym. Małym lordem, małą księżniczką, albo jak um, później wykorzystała te właśnie dokładnie złote zasady pani Rowling, czarodziejem w Harrym Potterze, który dokładnie taką samą drogę przeszedł jak wszyscy bohaterowie książek, prawie wszyscy bohaterowie książek Frances Hodgson Burnett, czyli autorki Tajemniczego Ogrodu. I na samo zakończenie opowiem wam o niezwykłym, o niezwykłym spotkaniu z moim książkowym przyjacielem, e, o którym zapomniałem. Zupełnie przypadkowo, będąc w Krakowie, szedłem sobie ulicą, zobaczyłem witrynę antykwariatu, a ponieważ antykwariaty zawsze mnie przyciągają, więc do tej witryny przykleiłem nos i cóż zobaczyłem pośród książek, które tam były wyeksponowane? Lwy. Lwy Hanny Januszewskiej. Książka mojego dzieciństwa, o której zapomniałem. Słuchajcie, ja musiałem tę książkę stracić, kiedy byłem bardzo mały. Natomiast ona zapadła we mnie tak głęboko, że kiedy ja ją zobaczyłem na tej wystawie w antykwariacie, to ja wręcz krzyknąłem z radości. Tak jak się czasami krzyknie, kiedy się spotka na ulicy kogoś, kogo bardzo lubimy, a kogo bardzo dawno nie widzieliśmy. To jest, to jest wiersz tak naprawdę i to w dodatku pisany po angielsku i po polsku, ze znakomitymi ilustracjami Janusza Stannego. I ja nie wiem, czy to właśnie te ilustracje nie sprawiły, że ta książka tak głęboko zapadła mi w serce i, i wywołała tak silną reakcję, kiedy ją zobaczyłem po latach. Tutaj na przykład widzimy właśnie te wielkie lwy, które towarzyszą głównemu bohaterowi. Jest też i ogród. I są też lwy w ogrodzie. I tutaj właśnie jest główny bohater tej opowieści. Do lwów was zachęcam. Spotkajcie się z tą książką, poznajcie głównego bohatera, poznajcie tę historię, nie jest długa. To jest coś, co niesamowicie trafia do serca i zostaje, gwarantuję wam, na całe życie. A tymczasem was pozdrawiam i cóż, życzę wam wspaniałych, wspaniałych książkowych przygód. Na razie, cześć.